Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale SephCode. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyhostować naszą aplikację napisaną w Reactie w czymś, co się nazywa Google Firebase, czyli takim zestawie narzędzi od Google'a, który pozwala między innymi na hosting stron internetowych. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, żeby zainstalować sobie C L I, które pozwoli nam z poziomu wiersza poleceń korzystać z tego Google Firebase'a. Żeby to zrobić, to potrzebujemy wykorzystać N P M i polecenie N P M install. Dajemy flagę minus G, czyli chcemy, żeby te narzędzia były zainstalowane globalnie, a nie jako dependencja w naszym projekcie. No i nazwę zestawu, czyli Firebase Tools. Przybijam Enter. Tutaj N P M musi przemielić dependencję, poszukać sobie wszystkich plików, dociągnąć to i za chwilę będę miał zainstalowane narzędzie, które mogę zawołać z konsoli przez po prostu Firebase. I to narzędzie to jest coś, co pozwoli mi komunikować się z właśnie tym Google Firebase'em z poziomu wiersza poleceń. Mógłbym tutaj wykorzystać U I przeglądarkowy, żeby na przykład stworzyć projekt, ale ja Wam chcę dzisiaj pokazać, jak to wszystko zrobić z command line'a. No dobra, pierwsza rzecz, której potrzebujemy, żeby zacząć korzystać z Firebase'a, to potrzebujemy połączyć nasz command line z jakimś kontem Google'owym, do którego będzie podpięty projekt Firebase'owy. I tak jak w przeglądarce to jest widoczne przez to, że jestem tutaj zalogowany jako SephCode, tak tutaj w linii poleceń muszę zawołać Firebase login. Jeżeli ja bym nie był wcześniej zalogowany, a akurat to narzędzie miałem zainstalowane, dlatego pokazało mi po prostu, że już jestem zalogowany jako SephCode. Jeżeli bym nie był zalogowany, to otworzyłaby mi się przeglądarka, tam wybrałbym konto Google'a, z którego chcę korzystać, zalogowałbym się na to konto, podał username i password, czyli nazwę użytkownika i hasło. No i pewnie później mógłbym zamknąć przeglądarkę i moje C L I byłoby uwierzytelnione na rzecz danego konta Google'a. Nie muszę tego robić, bo jestem już zalogowany. To jest pierwszy krok. Jak już jesteśmy zalogowani, to dalej potrzebujemy zainicjalizować nowy projekt, czyli Firebase init. I tutaj przechodzimy przez taki dosyć długi proces, co my tak naprawdę chcemy zrobić. Tutaj po pierwsze pyta nas, czy chcemy na pewno zainicjalizować ten projekt tutaj. Tak. No i teraz pyta nas to C L I, co my tak naprawdę chcemy zrobić. A my chcemy skonfigurować pliki dla hostingu Firebase'owego i opcjonalnie dodać GitHub Actions. GitHub Actions dzisiaj zajmować się nie będziemy, to jest temat na oddzielny film.
Wybierz projekt. Chciałbym stworzyć nowy projekt. Nazwijmy go na przykład Cluedo Solver. No i musi być unikalny, więc tutaj na koniec możemy sobie dodać jakieś znaczki. Ja bym chciał, żeby to było Cluedo Solver na przykład jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest moje I D, I D mojego projektu. Jakaś nazwa tego projektu. Nazwy projektu nie muszą być unikalne, więc nazwę sobie mój projekt Cluedo Solver. No i teraz dzieje się magia. Tworzy mi się nowy projekt w G C P, czyli Google Cloud Platform. Jest dodawany jakiś zestaw zasobów, żeby móc korzystać z Google Firebase'a. Google Firebase gdzieś tam siedzi w tym G C P. No i teraz dostajemy informację, z jakiego katalogu chcemy wrzucać dane, czyli z jakiego katalogu, gdzie znajduje, czy w jakim katalogu znajduje się kod źródłowy naszej strony internetowej, którą chcemy wyhostować. Ten kod no teraz znajduje się tutaj, w tym katalogu, bo ta aplikacja nie jest zbudowana, to jest po prostu kod źródłowy naszej aplikacji. Ale w naszym package kropka json, jak tworzyliśmy sobie przez Create React App nowy projekt, to dodały nam się cztery skrypty: start, build, test i, i coś jeszcze. Dzisiaj chcemy skorzystać z skryptu build, żeby zbudować naszą aplikację, więc idziemy sobie do IntelliJ'a, dodajemy nową konfigurację N P M-ową i tym razem korzystamy z skryptu build. Daję apply, OK i buduję. W tym momencie rusza sobie podobnie jak w przypadku run, transpiler, kompilator tego JavaScriptu, dzieją się jakieś cuda w tle i jako wynik dostaję ten katalog build. Widzicie, że on został stworzony o tej godzinie, którą mamy teraz, czyli to jest nowy katalog. I tutaj znajduje się cała moja aplikacja napisana w React.jsie, która jest przeznaczona do tego, żeby ją wrzucić na jakiś serwer, żeby ją wyhostować, no i żeby sobie z niej korzystać. Jak sobie teraz odpalę index H T M L, no to dzieje się nic, bo nie mam jakiegoś serwera, który zwróciłby mi pliki javascriptowe. Cała magia siedzi tutaj w JavaScriptie. No w H T M L-u tutaj niewiele logiki się znajduje. Dobra, no to wracamy do naszego command line'a, do terminala. No i chcemy wskazać ten katalog build jako źródło naszej aplikacji. Enter. Configure as a single page app, czyli czy wszystkie zapytania o jakieś zasoby mają być przepisywane na slash index H T M L. Tak, chciałbym, żeby tak było, bo aplikacje reaktowe to są aplikacje takie jednostronicowe. Czy mamy zasetapować, czyli przygotować, skonfigurować automatyczne buildy i, i, i deploymenty na GitHubie? Nie, na razie się tym nie zajmowaliśmy, zrobimy to w kolejnym filmie. No i teraz pytanie, index H T M L już istnieje, czy chcemy go napisać? Nie, nie chcemy. No i super.
Tutaj pojawia nam się Firebase JSON z konfiguracją naszej strony, jakieś Firebase R C, czyli taki plik, który jest ukryty z identyfikacją, w którym to projekcie w ogóle jest. No i możemy sobie teraz po pierwsze zobaczyć, czy przybył nam jakiś projekt Firebase'owy. Ja sobie tutaj odświeżyłem stronę. O, i mam Cluedo Solver. I tak mniej więcej wygląda U I Firebase'a. Tutaj znajdziemy różne, przeróżne opcje. Mamy coś do testowania, mamy jakieś analyticsy, mamy coś do testowania wydajności, mamy jakieś funkcje, coś do autentykacji, a nas dzisiaj interesuje konkretnie hosting. Tutaj mam jeszcze jakiś film instruktażowy, ale jest też Get Started. Ja sobie to Get Started kliknę i tutaj o, jest mniej więcej to samo, co my przechodziliśmy. Login, init i o, jest teraz deploy. No to chciałbym sobie skopiować ten to polecenie. Wklejam sobie to teraz do terminala Firebase deploy, no i patrzymy, co się dzieje. Deploying hosting. Zaczynamy deployment, są wysyłane pliki gdzieś do chmury, stworzona nowa wersja, no i zobaczmy, czy to w ogóle zadziałało. Mamy Cluedo Solver, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, web app. Jak pójdziemy do naszego Firebase'a i odświeżymy tutaj zakładkę hosting, to powinniśmy zobaczyć, no właśnie, naszą wyhostowaną aplikację. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, żeby wrzucić waszą aplikację, czy naszą aplikację gdzieś do sieci, no to na tym to się kończy. Jeszcze ten U R L tutaj nie jest jakiś ładny, ale między innymi mamy już bezpieczne połączenie, czyli korzystamy z protokołu H T T P S, a nie H T T P. No i tutaj możemy sobie to potuningować. Możemy dodać customową domenę, czyli naszą domenę. Jeżeli chciałbym na przykład, żeby to było wyhostowane pod domeną cluedosolver kropka p l, no to to jest miejsce, gdzie to się konfiguruje. Ja tego dzisiaj pokazywał nie będę, bo to zależy od tego, kto jest dostawcą waszej domeny, jak to będzie wyglądało. Jest historia release'ów i możecie sobie wrócić do którejś wersji. Jeżeli na przykład ja teraz zdeployowałem coś, zmieniłbym teraz coś w mojej aplikacji, na przykład tutaj w Game Section dodałbym coś, przebudował to, jeszcze raz to zreleasował, no teraz mi się to nie zreleasuje, bo mój kod wygląda dokładnie tak samo. To tutaj miałbym kolejną wersję i przez jedno kliknięcie pewnie mógłbym wrócić do poprzedniej wersji. Jest też coś takiego jak Preview Channel, czyli coś, co pozwala Wam releasować czy deployować Waszą aplikację, czyli wrzucać ją na ten hosting, ale w takim preview mode, czyli takim trybie do podglądu. I co to daje? Jeżeli sobie na przykład pracujecie na GitHubie, czy z GitHubem i macie jakiś projekt na GitHubie, to można tego GitHuba skonfigurować w taki sposób, że jeżeli ktoś otwiera na przykład pull request, to To, co jest w pull requestie, czyli z jakiegoś brancha jest otwierany pull request na przykład do mastera, to to, co jest w tym pull requestie, jest tutaj wrzucane, czyli hostowane. Nie ma to żadnego wpływu na to, na to główne środowisko, czyli to jest taki, powiedzmy, dev. Jeżeli ktoś gdzieś już pracuje w branży i zna się na tym nazewnictwie dev prod, to to jest taki dev. Tutaj sobie możecie na przykład uruchomić jakieś testy automatyczne. Jeżeli te testy przejdą, no to tam klikacie approve na pull requestie na GitHubie, no nie? A jeżeli nie przejdą, no to to jest po prostu takie środowisko testowe, żebyście sobie zobaczyli, czy to, co jest w pull requestie, mniej więcej działa. No i tyle. Jeżeli chodzi o hosting, to w dużym skrócie to wszystko. Duży plus tego jest to, że to jest za darmo. Tutaj macie różne plany. Teraz korzystamy z planu Spark. On nie kosztuje nic, czyli kosztuje zero dolarów miesięcznie. Możecie sobie, jeżeli wasza aplikacja się rozrasta, na przykład jesteście studentami, mieliście jakiś pomysł na jakąś zajawkę, na przykład w ramach pracy dyplomowej tworzyliście jakąś prostą aplikację i po pracy, po ukończeniu pracy dyplomowej chcecie ją dalej rozwijać, no ona się rozrosła, potrzebujecie na przykład trochę więcej zasobów, no to możecie sobie wybrać ten plan Pay as you go. Tutaj też jest cała masa bezpłatnych zasobów, możecie sobie korzystać na przykład z funkcji Google'owych i wielu, wielu innych rzeczy, których nie sposób pokazać w jednym filmie, no ale to wszystko po kolei. Na dzisiaj hosting, czyli tak jak tutaj nawet po stworzeniu projektu w przeglądarce, za pomocą U I przeglądarkowego, zaczynacie od Firebase'u, nowy projekt, nazwiemy go na przykład test for YouTube. Na coś się zgadzam, tak, tak, nie chcę Google Analyticsów dla tego projektu. Tworzę go, czyli to samo, co dało mi Firebase init, tam się tworzył projekt, jeżeli pamiętacie. Tworzą się jakieś tutaj zasoby, czyli znowu to, co było w linii wiersza poleceń, czy, czy to wszystko to, co było w wierszu poleceń, no i mój nowy projekt jest stworzony, tak? Daję continue. Przechodzę sobie do niego, wchodzę w hosting, no i tutaj po wejściu w hosting już jest tak naprawdę kopiuj wklej. Po pierwsze N P M install, tak, dobra, tutaj mogę sobie dodać na przykład Firebase'a do mojej aplikacji, ale tego nie potrzebuję, więc tego nie zaznaczam. Next. Firebase login, dokładnie to, co robiliśmy w command line. Firebase init, dokładnie to samo. I deploy, czyli tak naprawdę cztery polecenia, które pozwalają Wam wrzucić Waszą aplikację do sieci, pokazać ją na przykład na studiach, ale też na przykład pozwolić Wam pograć z siostrą, bratem czy kolegami w jakąś grę, którą sobie stworzyliście, czy na przykład teraz ja sobie mogę wziąć mój telefon w rękę, pójść pod ten link i grać z z rodziną w Pluto. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym będziemy mówili o tym, jak spiąć ten hosting z GitHub Actions, tak żeby nam się automatycznie wdrażały zmiany kodu tutaj na tak zwaną produkcję, czyli żeby to, co jest w masterze na GitHubie, od razu było widoczne tutaj na naszej stronie. Raz jeszcze wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach.